Dziś mamy tak gorący dzień niczym w lecie. Także serdecznie się z Wami witam w niedzielne popołudnie i to już takie dosyć późne popołudnie. Z moją nową fryzurą jesienną. Taką wrzosową, fioletową. No nie, wrzosy są wrzosowe i taki mają kolor. Moi kochani, ja w listopadzie będę kończyła czterdzieści sześć lat i chciałam zrobić Q and A. Dobrze mówię? Q and A, Q and A. I możecie zadawać mi pytania pod tym filmikiem. Co Was ciekawi o mnie? czterdzieści sześć pytań odpowiem.